Cześć, witam się z Wami w kolejnym odcinku. Dawno już nie było takich odcinków na konkretny temat, ale tak, pora to zmienić. Ja też nie byłam w najlepszej kondycji psychicznej i z tego też wynika to, że nie potrafiłam skupić myśli na tyle, żeby stworzyć jakiś taki odcinek o konkretnym temacie, a jeszcze na dodatek psychologicznym, ale że miałam cięższy czas emocjonalnie, to pomyślałam, że można to wykorzystać i opowiem Wam trochę o WWO, albo też z angielskiego HSP, czyli o wysokiej wrażliwości. Jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam Was do słuchania dalej. Zacznijmy od tego, że WWO, czy też HSP, czyli wysoka wrażliwość, wysoko wrażliwe osoby z języka angielskiego, nie jest ani wadą, ani zaletą, ani cechą temperamentu. Jest to po prostu sposób, w jaki mózg reaguje na bodźce. I osoby, które są wysoko wrażliwe, po prostu reagują intensywniej na bodźce związane z przeżyciami jakimiś estetycznymi, z emocjami, są bardziej podatne na emocje. I nie wynika to bynajmniej z faktu po prostu cechy charakteru, tylko właśnie z tego, że mózg jest zbudowany trochę w inny sposób. No i tak jak mówię, to jest przypadłość 20% ludzi na świecie, więc ogromną część świata to dotyczy. Ja jestem jedną z tych osób i odziedziczyłam to, bo to jest oczywiście dziedziczne i stąd to też się bierze. I ja odziedziczyłam to na pewno od moich rodziców i ich rodziców. I tak się z tym zmagam, bo czasami to jest utrapienie, ale czasami też jest ogromny przywilej. No i właśnie o tym chciałam Wam powiedzieć. Osoby wysoko wrażliwe czasami nie są rozumiane przez resztę społeczeństwa, przez to, że reagują na sytuacje emocjonalne, stresowe jakby dwa razy bardziej, bo są tak zaangażowane emocjonalnie, są tak empatyczne najczęściej, że współodczuwają bardzo mocno wszystko, co się wokół nich dzieje. Są jak gąbki, które wsiąkają emocje. I jest to czasami, tak jak mówię, no trudne, żeby żyć z tym, dlatego że jeżeli wokół jest dużo nieszczęść i dzieje się dużo złego, no to to jest nie lada wyzwanie, żeby jakoś się emocjonalnie od tego odciąć, ale nie do takiego stopnia, żeby przestać być empatycznym, tylko do takiego stopnia, żeby ten ból przestał tak mocno na Was wpływać. I to jest największe wyzwanie, żeby z tym żyć. Jeżeli chodzi o zalety, jest też ogrom, ogrom zalet bycia wysoko wrażliwym, bo WWO są najczęściej bardzo tak otwarte na świat. Odczuwają też mocno kontakt z otoczeniem, z przyrodą, każdy zachód słońca, wschód słońca, śpiew ptaków daje mnóstwo energii i takie poczucie jakiegoś takiego estetycznego zadowolenia. I to jest no, przepiękne. Ja od dziecka właśnie miałam to w sobie, że najmniejsze jakieś takie fajne momenty urastały do rangi bardzo znaczących, które do tej pory pamiętam, chociaż dla tak przeciętnej osoby była to zwykła chwila, na którą nie zwróciła ta osoba uwagi, a dla mnie to było coś wyjątkowego i magicznego. I ta wyobraźnia, która też jest taką cechą osób, które są wysoko wrażliwe, no, była mocno rozwinięta u mnie już jako dziecko. I też tutaj warto zaznaczyć, że bycie wysoko wrażliwym jest już widoczne od najmłodszych lat, bo tak jak mówię, to jest dziedziczne i dzieci wysoko wrażliwe najczęściej mają właśnie ogromną wyobraźnię, bardzo szybko stają się kreatywne, mają dużo pomysłów, ale też bardzo ciężko im znosi się wszelkiego rodzaju sytuacje emocjonalne, takie stresujące. Dotyka ich to dwa razy bardziej. Taka sytuacja, która pewnie niektóre dzieci by tak nawet nie ruszyła, to przez osoby wysoko wrażliwe, przez dzieciaczki wysoko wrażliwe jest rozkładana na czynniki pierwsze. Zastanawiają się, myślą i po prostu ja mówię z własnego doświadczenia, potrafią spędzić cały dzień na tym, żeby się zastanowić, co ta osoba miała na myśli.
Więc tak, osoby wysoko wrażliwe mają czasami bardzo pod górkę, ale no cóż, trzeba to zaakceptować i jakby bierzesz to z całym inwentarzem. Tak jak wspomniałam, właśnie wysoka wrażliwość objawia się empatią i mocnym współodczuwaniem, mocnym, czasami aż za mocnym, bo no, jesteśmy wrażliwcami i ta granica zaciera się bardzo łatwo między Twoim odczuwaniem i Twoimi przeżyciami, a przeżyciami drugiej osoby. No i to jest taka kwestia dobra i niedobra, zależy w jakich sytuacjach oczywiście. Kolejną cechą jest wrażliwość na piękno. I to jest po prostu, tak jak wspomniałam, szczera prawda, stąd też moja pasja i miłość do podróży, dlatego że daje mi to ogromne spełnienie i tak zawsze dostrzegałam takie jakieś małe, małe rzeczy, najmniejsze jakieś owady, jak świeciło na nie słońce i tutaj babie lato albo pajęczyna, krople rosy, to wszystko zawsze mnie fascynowało. I tak, i zastanawiałam się, skąd to wynika, i nawet jako dziecko myślałam sobie, czemu ta moja koleżanka na przykład tego nie zauważyła i ja jakby musiałam jej pokazać. Patrz, patrz, jaki ładny robaczek na przykład. Także tak, to na pewno akurat uważam to za ogromny przywilej. Kolejna rzecz to nieustanne analizowanie wszystkiego. I to jest mój duży problem, bardzo duży problem. Uwielbiam, uwielbiam w cudzysłowie, bo jest to bardzo męcząca cecha, która no, sprawia czasami, że coś błahego urasta do dużej rangi i radzę sobie jakoś z tym teraz lepiej, chociaż też ostatnie dni właśnie pod tym względem nie były najlepsze. Ale tak, to jest na pewno kolejna cecha osób wysoko wrażliwych. Kolejne cechy to, tak jak już wspomniałam, większa spostrzegawczość, ale też i nieufność. To prawda, osoby wysoko wrażliwe najczęściej nie mają dużego grona przyjaciół, znajomych, po prostu dobierają sobie swoje najbliższe otoczenie bardzo ostrożnie. Co ciekawe, tak, to się zgadza, tylko że w moim przypadku jakoś to było takie trochę chyba zaburzone, bo myślałam, że byłam ostrożna, jednak nie byłam ostrożna wystarczająco. No i sporo razy się przejechałam, ale jest ogromna nieufność we mnie do nowo poznanych osób, dlatego że od razu pierwsze, o czym myślę, to to, czy przypadkiem jak się nie zaangażuję zbyt mocno, to ta osoba mnie nie skrzywdzi. Więc to jest, no tak jak mówię, dobrodziejstwo inwentarza, jeżeli chodzi o bycie w WWO. Kolejna cecha to pochłanianie nastrojów innych i to jest na 100% po raz kolejny racja, dlatego też jak najszybciej muszę się już wyprowadzić i to będzie niebawem, nie dlatego, że bo absolutnie nie przeszkadza mi życie z rodziną, ale wchłanianie emocji wszystkich członków rodziny jest dosyć męczące i uciążliwe, szczególnie gdy w domu mam samych wysoko wrażliwców, <laughs> więc no nie jest łatwe to i to nie wynika bynajmniej z tego, że źle się dogadujemy, a z tego, że po prostu wszyscy mamy bardzo dużo emocji w sobie, które się splatają, przeplatają razem i po prostu warto od tego jakoś tak, może nie odpocząć, ale taką kreskę zrobić i tak jakby trochę się oddalić z tymi wszystkimi swoimi emocjami, żeby to wyszło wszystkim na zdrowie. Później mamy tak, nieumiejętność pracy pod presją czasu. O matko, <laughs> to jest bardzo duża prawda. W moim przypadku nienawidzę tego, łącznie ze studiami. Dla mnie bycie ograniczonym w jakikolwiek sposób, czymkolwiek, wiąże się z tym, że zabija to we mnie moją kreatywność. Ja też kreatywną osobą jestem bardzo, więc mam w tym momencie dosyć silny, silny kryzys, jeżeli chodzi o studia, dlatego że nie widzę takich rezultatów w tym studiowaniu, jakie bym chciała zobaczyć. A przy okazji zabiera mi to mnóstwo czasu i też tego czasu wolnego, który chciałabym poświęcić rozwijaniu rzeczy, które kocham. No i niestety tak, i niestety ta presja czasu powoduje, że wywołuje to u mnie ogromnie silny stres, z którym ostatnio też się zmagam niestety. I jeżeli chodzi o pracę, tak samo właśnie taką pracę jakby na etat, nie widzę siebie absolutnie w takiej pracy. Mam nadzieję, że wszystko Co teraz robię, doprowadzi kiedyś do tego, że będę sobie sama szefem, dlatego że pracowałam już w różnych pracach, też teraz w hostelu i utwierdzam się jeszcze bardziej w fakcie, że to nie dla mnie na pewno i chciałabym stworzyć kiedyś swoją firmę, bo presja działa dla takich osób jak ja na niekorzyść. Niektórzy są bardziej kreatywni, bardziej zmobilizowani, gdy wiedzą, że mają na przykład godzinę na zrobienie czegoś. W przypadku WWO to jest raczej niemożliwe i to wywołuje tylko bardzo silny stres. Kolejna rzecz to niechęć do zmian. I tutaj jest po prostu chyba jedyny punkt, w którym muszę powiedzieć i tak, i nie, bo i oczywiście podkreślić, że to ja mówię na swoim przypadku, bo zmiany są super i kiedy już następują, człowiek i kiedy już następują, czuje się naprawdę świetnie i czuje, że żyje. I stąd też widzicie, ja naprawdę dużo próbuję tak korzystać z życia, podróżować, bo takie zmiany otoczenia, zmiany, że dzieje się coś nowego, pobudzają mnie bardzo. Ale tak długofalowo, jeżeli jest właśnie na przykład zmiana, to związane ze zmianą pracy albo ze zmianą na przykład jakiegoś trybu życia, no to faktycznie wywołuje to po raz kolejny bardzo duży stres i taki lęk przed zmianą. Więc mówię, po części może to jakoś wynika też z moich cech charakteru, że tutaj mam mały zgrzyt, no ale no, dajcie znać w komentarzach, czy wy też macie tak jak ja. No i oczywiście praca zespołowa to już, tak jak wspomniałam, raczej osoby wysoko wrażliwe wolą pracować w pojedynkę. No i media społecznościowe myślę, że dla wielu takich osób są idealnym miejscem na rozwijanie siebie i jakichś swoich pomysłów. Z mojej strony, jeżeli chodzi o ten temat, to by było na tyle. Mam nadzieję, że teraz zdajecie sobie bardziej sprawę z tego, czym jest WWO. Ja na przykład dowiedziałam się o tym rok temu jakoś i wcześniej nie miałam pojęcia, że coś takiego w ogóle istnieje, ale to dało mi, jakby tak rozświetliło, dlaczego jestem też taka, a nie inna, dlaczego jestem takim wrażliwcem, bardzo dużym wrażliwcem.
I cóż mogę jeszcze powiedzieć? No, powodzenia. Mogę Wam życzyć powodzenia w życiu z tym, bo są momenty okropne i coś, co powinno Was obejść tako. Można rozkładać to i analizować miliony razy, ale są też piękne strony tego i dlatego życzę Wam powodzenia. Widzimy się w kolejnym odcinku, pewnie też pogadankowym, dlatego że nic się nie będzie działo takiego ciekawego, oprócz tego, że się przeprowadzam. No i dużo zmian się szykuje w moim życiu. Oj Boże, bardzo, bardzo dużo. Ten miesiąc będzie, kwiecień, to będzie przełom. Także jeżeli jesteście ciekawi, co tam będzie u mnie ciekawego, ale powiem dopiero, jak już będzie po wszystkim, <laughs> żeby nie zapeszyć, to oczywiście zostańcie ze mną. Lajkujcie, subskrybujcie oczywiście, będzie mi bardzo miło. No, bo jakoś tak ten kanał mój się bardzo wolno rozwija, ale to też moja wina, bo nie publikuję zbyt wiele, dlatego że nie mam czasu. Niestety. No ale cóż, trzymajcie się ciepło, miłego dnia czy wieczora, kiedykolwiek to oglądacie. Pa, pa.